Za co dziękujesz drużynie za ten sezon?
Za Janka Nowakowskiego, bo dzięki niemu mamy zawsze piękny dzień.
Za emocje, za zwycięstwa, za sezon, za każdy dobry wyjazd, za każdy zdobyty punkt. Dziękuję.
Ja dziękuję Wam za poświęcenie i za każdą kroplę potu, którą wylaliście po to, żeby teraz świętować medal i Mistrzostwo Polski w Lublinie.
Dziękuję za upór i konsekwencje w działaniu.
Ja dziękuję za te piękne wersy, które wspólnie napisaliśmy w historii polskiej siatkówki.
Serdecznie z całego serduszka podziękować chłopakom, bo dzisiaj mam urodziny i zrobili mi najlepszy prezent urodzinowy, a mój mąż ma za 2 dni urodziny i dziękujemy Wam z całego serduszka.
Takie prezenty chcemy co roku, także postarajcie się.
Chłopakom za każdą przybitą piątkę razem z nami i za wspólne tańczenie walczyka.
Chłopaki, dzięki za ten sezon. Spełniliście i wasze marzenia, i nasze wspólne. Jesteście najlepsi, wspaniali. Dziękuję bardzo, kocham was.
Dziękuję za podróże małe i duże, a w szczególności podróże Michała.
Serdecznie Wam dziękuję, chłopaki, że tyle ciężkiej roboty włożyliście w to, aby wygrać ten mecz. Jestem wielką fanką Waszą i na zawsze pozostanę.
Dzięki Wam bardzo, że jesteście drużyną zarówno na boisku, jak i poza nim, że współpracujecie z kibicami, że się rozwijacie. Dzięki wielkie.
Chłopaki, ja Wam dziękuję za przepiękny mecz i emocje we Włoszech w Civitanowej.
Za wszystkie mecze pięciosetowe i na koniec za wielki okrzyk radości.
Dziękuję bardzo za to, że udowodnili, że mogę przeżyć stan przedzawałowy przynajmniej 17 razy w ciągu roku.
Dziękuję za te niesamowite, wspaniałe chwile wzruszenia, które zawsze mam po każdym meczu i te łzy radości. Bardzo dziękuję.
Za emocje, no generalnie za cały sezon, za wszystkie wyjazdy, wszystkie tutaj mecze. Miazga jest, miazga!
Ja tutaj jestem akurat nowy w tym gronie, ale zaraziłem się siatkówką przez mojego kolegi i super atmosfera, siatkarze są mega. Dziękujemy za cały sezon.
A ja panowie podziękuję wam za pomoc, którą nam ofiarowaliście, mnie i mojej rodzinie osobiście w trudnej sytuacji, która nas spotkała. Nadmienię tylko, że to było po meczu z Warszawą. Pozdrawiam.